Dzień dobry vlogmas. Witam Was w dniu czwartym. To jest nie w ogóle niewiarygodne, że jest czwarty dzień vlogmasu. Widzicie moje włosy? Także tak, w ogóle dzisiaj mam jakiś katar. Nie, po prostu jakby nie komentujmy tego, dobrze? Zostawmy to bez komentarza. Zakładam soczewki i zaczynamy ten dzień. Ja sobie wymyśliłam misję. Zrobienie wianka na drzwi przeze mnie. Nie mam tutaj żadnych butów, z których stworzę ten wianek, bo jeszcze jakiś czas temu mogłam takie coś stworzyć, bo mieliśmy na działce jodłę, iglaki, w ogóle wiecie, wszystkie takie drzewa. No tutaj niestety aktualnie, gdzie mieszkamy, jest to niemożliwe. Tutaj się tak, o, zobaczcie jak mnie... Halo? Halo, pan? A kogo tutaj my mamy? A kto to tutaj dzisiaj jest? O, dzień dobry panu. Głodny jesteś, nie? Zobacz, co tutaj mam dla ciebie. Już miseczki gotowe. Co ja tutaj mam? Dobra, zaczynamy poszukiwania wieńca do mojego stroiku, więc zobaczymy, co to dzisiaj wyjdzie z tego, więc zabieram Was ze sobą. Mam takie oto bombki, pistolet z klejem, bo nie mogłam swojego starego znaleźć, lampki, tu mam bombki i jeszcze jedne bombki. No to bierzemy się za ustrajanie tego wianka świątecznego. Ciekawa jestem, co z tego wyjdzie i jak on w ogóle będzie się prezentował. Mam dużo bombek, więc co? Zaczynamy! Takie kupiłam światełka, zobaczcie, z Pepką. I zaraz je odpakujemy i zobaczymy, bo chciałabym je tutaj ułożyć. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Otwieramy teraz pistolet i działamy. A więc mamy go, jest przepiękny, zobaczcie, jaki duży w ogóle. Mega mi się podoba i dodajemy teraz tylko do niego tutaj lampki, żeby wieczorem go ładnie zapalić na drzwiach, ale no mi się serio bardzo podoba i dajcie znać, czy Wam też. I koszt ogólnie całego wykonania wyniósł mi około stówki, więc myślę, że to też nie jest dużo. Na dworze, więc zaraz wieszamy. Nie miałam na czym, tylko mam taką tasiemkę, więc spróbujemy zaraz zawiesić.
Dobra, to oficjalnie witam Was w... Ciekawa jestem, jak Wam się ten wianek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zobaczcie w ogóle, w jakim kubku piję herbatę. W ogóle to jest kubek, który kiedyś kupiłam w Dobrzycy. O ile dobrze wymawiam, nad morzem byliśmy i on mi się tak długo trzyma i w ogóle bardzo go lubię. Nie jest świąteczny. Ale lubię w nim pić. Tablet, czyli mój towarzysz pracy. I wbiłam sobie tutaj różne inspiracje, bo właśnie muszę wykonać projekt dla klienta, ale tak w międzyczasie stwierdziłam, że może przeczeszę włosy, żeby były ładne na vlogmasie. Bardzo się cieszę z tego, jak ten dzisiaj dzień wyglądał, bo naprawdę był bardzo fajny, tak? Ale jeszcze się, słuchajcie, nie skończył, więc dzisiaj jeszcze do tego wszystkiego zrobimy sobie sprzątanie łazienki. Sprzątaniem jeszcze stwierdziłam, że robię murzynka. W Lidlomixie murzynka, także chce mi się coś słodkiego, nie mam nic słodkiego w domu, więc co robimy? Wszystko bierzemy, co mamy w lodówce, czyli jajka, kakao, mąkę, mleko i robimy murzynka. Taki mi nierówny wyszedł, ale bardzo dobry. Już zjadłam, zobaczcie, już zjedliśmy. W ogóle jaki dziwny wyszedł, jak jakieś UFO wygląda. <laughs> Witajcie w mojej łazience. Dzisiaj będziemy ogarniać tutaj ten regał, który stoi u mnie, jak widzicie, tutaj w takim kątku. I będziemy tutaj ogarniać tak, w szufladach, bo jest masakra, tutaj wszędzie jest masakra. Widzicie, tutaj poodkładane wczorajsze szampony, bo oczywiście jak nagrywałam, to chciałam, żeby było czysto, a więc tutaj mi się znowu zrobił syf. Patyczki, które służą teraz tylko i wyłącznie jako ozdoba, bo już tutaj nie ma w ogóle płynu, również z Ritualsa, ale słuchajcie, jako taka ozdoba, tylko te patyczki nie wyglądają zbyt dobrze. Jako taka ozdoba, wiecie, może sobie stać. To tutaj w tym koszyku mam tonik mój z Pixi ulubiony, witaminę C z Pixi i kilka ręczniczków. Ogólnie mało ich używam, bo staram się używać do jednorazowych chusteczek po prostu. Ukochane olejki, czyli cytrynowy, eukaliptusowy, goździko, nie, przepraszam, oregano i eteryczny eukaliptusowy drugi. Mam dwa eukaliptusowe i cytrynowy. Następnie jakiś stary zegarek, nie wiem, co on tutaj robi. I myślę, że te olejki właśnie chciałabym mieć tutaj, z tego względu, że bardzo często ich używam. Również złożyć te ręczniki, więc nie znam też jakiegoś fajnego sposobu na ręczniki. Ogólnie tych ręczników nie musiałabym tutaj mieć, ale stwierdziłam, że takie, wiecie, najbardziej nam przydatne będą.
Mega, mega dużo jest tutaj słów, także już to wyciągam, akurat sobie przejrzę, co jest niefajne, co jest fajne, co nam wyjeżdża. Proszę, tu jakieś witaminy C, które już pewnie nie są dobre. Te tutaj rzeczy. I zaraz zobaczymy, co my tutaj jeszcze mamy. I teraz zrobiło mi się miejsce i mogę sobie ułożyć właśnie szampony. Dajcie mi, co jest w szufladzie. W szufladzie jest po prostu wszystko. Jest taki miszmasz, że tutaj są jakieś rzeczy, więc muszę to wszystko ogarnąć. Jakiś termometr, jakieś maski, więc tutaj tylko... Słuchajcie, dużo rzeczy, których nie potrzebuję, a mam. I nie wiem, czemu to tak jest, czy wszystkie my kobiety tak mamy. Nie wiem, co to są za tabletki. Czyściutko i ładnie się prezentuje. Tutaj tylko jeszcze ogarnę to. Już zaraz czyściej i tak jakoś jak jest wszystko poukładane, to zaraz inaczej. Do zobaczenia jutro!